Siema, z tej strony Kalus i witam was w kolejnym odcinku z PESA na moim kanale. Dzisiaj nie będzie niestety Champions League, wyjaśnię to później. Zaczynamy Euro 2016 i właśnie wyjaśnię wam, dlaczego nie ma Champions League. Nie ma Champions League, ponieważ nie wiem dlaczego UEFA dowaliło mi prawa autorskie, być może za te wszystkie intra, dlatego tutaj też wszystkie intra pominę. Ale dobra, zacznijmy tutaj. Top player oczywiście, match time 6 minut. Wiadomo, gramy Polską. To jest Poland. Jest Polska. I mam nadzieję, że mi się uda dzisiaj wrzucić ten odcinek. Muszę go nagrywać na szybkości i go szybko obrobić. Dobra, grupę mamy tutaj Niemcy. A, dobra, może być. Nie będę nic zmieniał. Teraz będzie chyba to intro. Będę musiał je szybko pominąć. O, dobra, udało się. I pierwszy mecz gramy z Irlandią. Weźmy sobie, zobaczmy szybko skład. Trochę pozmieniamy. Patryk Zieliński wejdzie. Albo nie, zrobimy tak. Skład zostawimy taki, jaki jest, tylko że Kamila Grosickiego i Kubę Błaszczykowskiego przesuniemy troszeczkę dalej. A Krychowiak z Mączyńskim będą grali na środku. No i tak sobie można zrobić. I damy sobie Łukasza Fabiańskiego na bramkę. Wojtek będzie jak na razie na ławce rezerwowych. I zobaczymy, czy uda mi się wyjść z grupy na tym poziomie, ponieważ nigdy nie grałem na top player. Mam nadzieję, że chociaż wyjdę z grupy. Postaram się wyjść z pierwszego miejsca. No i wiadomo, będzie trzeba pokonać Niemców.
Well, it all started with the 54 UEFA member states all entering the qualifiers.
Kurczę, powiem wam, że pierwszy raz gram na tym trybie.
Now the 24 that made it this far are set for the race to be champions of Europe.
Jak kupiłem tą grę, to od razu odpaliłem sobie Champions League, a nie Euro. I no jestem pod wrażeniem, jak to wygląda.
Opening page of this season's story.
Ale przewijmy sobie to całe wejście.
We can only guess what the scriptwriters have in store.
Pierwszy gwizdek sędziego i zaczynamy.
There's interest to hold on for the support.
Świetnie Kuba Błaszczykowski. Gramy do Roberta jeszcze tu przed pole, do Krychowiaka.
Lewandowski plays it backwards, and they'll try again.
Zablokowany ten strzał, ale jeszcze Mączyński z dystansu. Obok bramki.
Oh, they really should have been made to pay.
No Irlandczycy bardzo dobrze grają w obronie.
Tackle all won cleanly.
Mączyński, zobaczmy środkiem. Mączyński jest sam, Mączyński z dystansu, Mączyński!
Oh, that's a waste. What an effort that was.
Też obok. Wybicie. No i koniec pierwszej części spotkania.
The half-time whistle goes.
No powiem wam, że Irlandczycy naprawdę dobrze się bronią.
The midway point of the game. Well, that half-time dressing room now should be full of encouragement from the way they finished the first 45 minutes.
Oddaliśmy chyba 4 strzały. A, 5 strzałów oddaliśmy.
They must restart with the same level of intensity, though.
I cały czas nas, no Irlandczycy blokują.
Any drop and they're going to let this opposition off the hook.
Ale zobaczymy, jak mi pójdzie w drugiej części spotkania.
They really have to make it count now.
Zaczynamy. Kamil Grosicki.
On stage.
Zobaczmy. Grosicki. Grosicki.
Lewandowski.
Lewandowski w stronę Milika.
It's high.
Milik!
Great build-up. It all deserved a better ending.
Jak to nie wpadło? To była jedyna szansa na strzelenie bramki tak naprawdę.
And that all stems from great vision, you know. What a bright little ball over the top that was.
No Milik był sam na sam z bramkarzem i nie trafił.
Oh, he would surely have scored there more times than not.
Wiecie co? Zrobimy zmianę. Wejdzie Bartosz Kapustka. Nie ma Kapustki. Co fuck? To wiecie co? Wejdzie Patryk Zieliński za Mączyńskiego oraz Peszko za Grosickiego. Ale teraz no naprawdę świetna piłka Roberta w stronę Arkadiusza Milika.
Going to be a change here. The man waiting to come on.
No ale niestety nasz napastnik nie trafia. I teraz Sławomir Peszko. Maciej Rybus. Maciej Rybus. Trzeba uspokoić grę. Łukasz Peszko.
Now got in the second half.
Krychowiak. Milik. Peszko świetnie wywalczył jeszcze tę piłkę. Peszko, zobaczmy. Znalazł Kubę Błaszczykowskiego.
Oh, it's a through ball.
Kuba Błaszczykowski!
Got one!
1-0.
And he gobbles up the chance.
Wejście smoka tak naprawdę.
They'll kick themselves if that doesn't turn out to be the clincher.
Świetna piłka Łukasza do Kuby.
What a time to score.
I mamy 1-0. To już jest koniec.
That is it. The referee has seen enough.
Mamy pierwsze 3 punkty.
Poland start.
Wygrywamy z Irlandią. Teraz przed nami najważniejsze spotkanie w grupie.
Formalities just about finished. Now the players simply want to get started.
Polska kontra Niemcy. Musimy ten mecz wygrać. Będzie na pewno ciężko, ponieważ no jak wiadomo, Niemcy są bardzo silną drużyną. Bardzo będzie ciężko no, pokonać Manuel Neuera na bramce. Ale zobaczmy, albo Milik, albo Lewandowski, no będą w końcu musieli go pokonać. Świetna oprawa na stadionie. Pierwszy gwizdek sędziego i zaczynamy. Świetnie, Błaszczykowski tutaj próbował, ale nie udało się. Thomas Miller.
Now it's Muller.
Zobaczmy, Miller.
Ball's loose. Who's getting there?
Hector, podchodzi do niego Łukasz Piszczek. Hector, Reus, Özil!
Reus. Oh! There it is!
1-0.
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
Przegrywamy z Niemcami.
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
To będzie naprawdę ciężki mecz.
He struck one, and he looks hungry for more.
Niemcy strasznie klepią. Ciężko jest mi odebrać piłkę. W 10 minucie tracimy bramkę.
Well, from right in front of goal, there was Mesut Ozil.
Ale zobaczmy. Milik. Mesut Özil.
Schweinsteiger.
Schweinsteiger. Marco Reus.
Reus it out to the flank.
Jerome Boateng. Zobaczmy. Marco Reus.
Chance!
Götze!
Back of the net! And they are disappearing out of sight.
Nie mam pytań. Naprawdę to będzie bardzo ciężki mecz.
Great control, as if it was tied to his feet.
Nie mogę w ogóle wyjść z własnej połowy z piłką.
Germany get themselves a...
Krychowiak. Do Lewandowskiego, zobaczmy.
No surprise at all that this is the guy who's had such a positive impact.
Robert. Grzegorz Krychowiak.
Well, having that sort of player in your side is reassuring because That is terrific from Lewandowski!
Piłka do Roberta Lewandowskiego. Robert wybiega sam na sam. Czy będzie 1-0? Robert Lewandowski. Mamy bramkę. 1-0. Znaczy, przepraszam bardzo, 2-1.
With half time at hand, perfect timing.
One sweeping move executed with applied like that.
I to jest bramka kontaktowa. To już będzie w sumie bramka do szatni, ale jeszcze walczymy.
And that'll be the final action of the first half.
Jest koniec. Koniec pierwszych 45 minut. No, mecz jest naprawdę niesamowity. 71% posiadania piłki mają Niemcy. Oni dali dwa strzały, dwie bramki. My tylko jeden strzał. I tak to była bramka. Ale nie poddajemy się i walczymy do końca. Hummels, dalekie wybicie w stronę Marco Reusa.
Mats Hummels tries a long pass towards the front.
Dobrze szukała. Teraz Grzegorz Krychowiak.
Oh, can they find a way to curb down this deficit?
Lewandowski. Kuba Błaszczykowski, zobaczmy, jest tam Milik. Może się uda do niego zagrać, ale spróbujmy strzelić. Kuba Błaszczykowski!
Błaszczykowski.
I mamy 2-2.
They've done it!
Nie wolno się nigdy poddawać.
Well, certainly livened things up a bit, and that next goal now is absolutely crucial.
Kuba ratuje nas w najważniejszym momencie, w najważniejszym meczu z Niemcami.
Absolutely thundered in. Keeper, no chance.
Mamy remis. Jerome Boateng.
Jerome Boateng.
Boateng świetnie, Kamil Grosicki. Zagranie do Milika, dośrodkowanie.
To slip it through.
Robert Lewandowski! I mamy 3-2.
Goal! Poland!
Co się stało?
And the game is well and truly turned on its head.
Polska wygrywa z Niemcami 3-2. Hector. Kroos.
Poland get themselves into the lead.
Özil.
Listen, it's no surprise to me as to who scored the goal.
Marco Reus. Oj, niebezpiecznie Thomas Müller, zobaczmy sam na sam Thomas Müller.
When you look through this team, it's a standout performer with a whole repertoire of different talent.
Thomas Müller, świetnie Wojciech Szczęsny. Chociaż jeszcze Marco Reus, Müller na spalonym.
He be for me every time. He's managed to get himself offside.
Brawa, naprawdę brawa dla Wojtka Szczęsnego.
Just movement beyond the last Boateng.
Jerome Boateng, Marco Reus, Jerome Boateng, świetnie klepie z Reusem.
Looks like a good ball through.
Świetna piłka do Thomasa Müllera. Nie, to Schweinsteiger!
Schweinsteiger. Who's ball? Who's going to get there?
Pięknie Wojciech Szczęsny, chociaż jeszcze dobitka!
What about it?
Kto to uderzył?
Unbelievable. Well, we're all back to square one, but I hope things then opens up from here.
Kto to strzelił? To był Mesut Özil.
It looks as if it can happen.
Strzela drugą bramkę w dzisiejszym spotkaniu, ale jaką bramkę?
He was never going to miss from there.
No zobaczmy na powtórkę.
Well, as they say, Peter, if you don't speculate, you won't accumulate.
Tutaj Bastian Schweinsteiger no strzelił.
And we've just witnessed a player who is rewarded for his willingness to take the risk, as cunning as it comes.
Świetnie Wojciech Szczęsny broni. Ale tutaj Özil z prawej nogi. No od słupka. I Wojciech niestety bez szans. Ale walczymy dalej.
So, has got distance on that.
Musimy wygrać pojedynek główkowy. Dobrze szukała.
It is now or never.
Reus, wybijmy tę piłkę.
Time is against them.
Dobrze.
And that is it. The referee has What a game.
I ten mecz przejdzie do historii. To, co się tutaj działo.
Wonderful stuff and the right result.
Remisujemy z Niemcami.
Neither side really deserved to lose.
Przegrywaliśmy 2-0.
Your reflections then, Jim.
Ale brawa dla naszej reprezentacji za powrót.
The draw shows a level of industry from both sides here. On that alone, I think it's been quite an interesting encounter, actually.
Zawodnikiem meczu Robert Lewandowski. No i już tak naprawdę wychodzimy z tej grupy.
Teraz najważniejszy mecz z Ukrainą, którego nie możemy przegrać, ponieważ odpadniemy i ten mecz dzisiaj zagramy. Dzisiaj będą 3 mecze. Dzisiaj wyjdziemy z grupy. Ostatni mecz, najważniejszy z Ukrainą.
The warmest of welcomes to you. We await the conclusion of the pre-game formalities.
Jeśli przegramy, odpadamy. Jeśli zremisujemy oraz jeśli wygramy, awansujemy dalej.
Here we have Ukraine against Poland. Good steal, well played.
Grzegorz Krychowiak, zobaczmy.
Dashing forward at pace. Coaxed out to the wing.
Kamil Grosicki.
Here it comes.
Grosicki zamarkował. Świetna piłka, Kuba Błaszczykowski. Niestety nie ma. Tak, Konoplianka.
Konoplyanka
Konoplianka, świetnie Krychowiak. Krychowiak z dystansu.
from distance. And that will sail harmlessly past.
Przepraszam kolegów, ale brawa za próbę.
Well, that's the kind of break. And it's Krychowiak.
Grosicki, zobaczmy, Grosicki stracił.
Rosicky.
Koniec pierwszej połowy, no bo słuchajcie, gra się naprawdę źle.
It's going to be the final action of the first half. Any strong opinions on the first half?
FPS-y nagle spadły, nie wiem, co się dzieje.
I think it's been a very impressive defensive effort. They've never been broken down and contained the opposition attack extremely well.
Waha się między 45 a 50 i naprawdę no, jest to nieprzyjemna gra.
No goals at this stage, but certainly not devoid of action.
Ale miejmy nadzieję, że to się uspokoi w drugiej części spotkania.
It is 0-0 here at half-time.
Zaczynamy.
Rota. Fedetsky plays a long pass towards the front.
Zobaczmy, Jarmolenko przed szansą. Jarmolenko. Jarmolenko.
Now the pass.
Jarmolenko. Dobrze, wybijamy.
Rosicky. It's a loose ball.
Grosicki, wybij to.
Picked it up, and here they come again.
Fedecki.
He's got options in the box if he gets his head up.
Wybijamy cały czas. Jarmolenko, no wybijmy tę piłkę z własnego pola karnego.
Yarmolenko, and he's cut it out.
Jodłowiec, zobaczmy. Jarmolenko sam na sam! Nie trafił.
Trying. The outcome could see them try and go and win this.
Ale sędzia nie odgwizdał, zobaczmy, Jarmolenko i ponownie Ukraińcy.
Seleznev plays it out to the flank.
Jarmolenko, dobrze Łukasz Szukała. Wybijmy tę piłkę.
Aimed forward.
Arek Milik, Lewandowski, Kuba Błaszczykowski, zagrajmy do Roberta.
Blaszczykowski. They are right into last chance territory.
I czy to będzie koniec? I czy my awansujemy? Robert Lewandowski!
Lewandowski!
Koniec!
Marvellous goal! Well, look, we see all sorts of goals appreciated in all sorts of different ways, but this is an obvious expert in that it's the captain.
Wychodzimy z grupy. Mimo naprawdę ciężkiego spotkania, bo były no spadki FPS-ów, wygrywamy.
Very late, and it should get the job done.
I wychodzimy z grupy.
Thanks very much. And the keeper had very little chance.
W 90. minucie trafia Robert do bramki. I jeszcze zobaczmy Lewandowski.
Poland take the lead. Now it's just a question of holding on.
Zagranie do Milika. Zobaczmy. Arek Milik!
Must score!
Jeszcze Milik!
They've done it!
Co za emocjonująca końcówka.
Two to the good! They have breathing space!
Arek Milik dobija Ukraińców.
And the seam of distance.
I to jest koniec. Wychodzimy z grupy.
Added time is up, and there goes the whistle.
Cieszy się Robert. Cieszy się Polska.
Poland have booked their berth in the knockout stage.
I z kim przyjdzie nam grać już w 1/16?
To cross that for them. A job really well done so far. Well, that is a great effort. Another Win, 7 points from 9, unbeaten, and on they march.
Patrzmy już tabelę. Naprawdę świetne. Trzy spotkania jak na pierwszy odcinek. Więc tak, wychodzimy z Niemcami i my wychodzimy z pierwszego miejsca. Francja odpada z turnieju. Wychodzi Szwajcaria i Rumunia. Odpada Anglia, wychodzi Rosja i Walia. Tutaj Polska i Niemcy. Hiszpania oraz Turcja. Belgia oraz Szwecja i czy Portugalia. Tak, Portugalia wychodzi z pierwszego miejsca z Austrią. I z kim gramy w 1/16? Zobaczmy. Widzimy to, bo ja chcę ten odcinek wam wrzucić. Gramy z Anglią. Ale to już w kolejnym odcinku. Dzięki za obejrzenie, jeśli wam się spodobało i podoba wam się seria z Euro, to zostawcie kciuka w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!